No widzowie, tutaj jest Sonicroblox. No i dzisiaj mamy fajny dzień w Brookhaven. Nie pytajcie o to lepiej. <laughs> Tutaj szaleli. A to tylko przygotowania takie. To jest mój dom, jak coś nawet to jest pokazane, że... Dobra, usuńcie już. Tu są kidy, ja cię... Co ty? Sprzedaję... Co? Sprzeda... Ej. Halo? Sprzedaję... <laughs> Nie no, co ty robisz? Sprze... Nie no, nie mogę doczytać. Dobra. Trzy, dwa, jeden. Mm. No. Ku... Nie, super. Sprzedaję... Nie no. G... I... Gej? Co? No co? Kto to robi taki bałagan pod moim domem? Ja usuwam. Nie no, możecie nie robić mi tu tego bałacu. Co to jest za... Eee... A dobra, pewnie mi się przewidziało. Bo ktoś ogólnie mi... Co to jest? Jakaś psychofanka? Ja coś tam widziałem? Nie, chyba mi się... No... O, Igi to jest. Siemano, co pomógł? Ja... Ja nie wytrzymam. No jakie pomocy? Ja jeszcze nie nagrywam tej serii Ratunek Przyszłości. Na razie to wy, widzowie, musicie zdecydować, która seria będzie pierwsza. Zaraz wam tu pokażę. Dobra, jestem tutaj, wchodzę na YouTube'a. To trochę potrwa w sumie. D V Z. W końcu będę miał.
Okej, i tutaj to wy, widzowie, wy musicie zdecydować, która seria, która seria będzie pierwsza. Czy Koszmarna Szkoła, czy Ratunek Przyszłości. Dobra, ja już, już tu wracam. Co? What the hell? Widzę ciebie. Sonic, Sonica Roblox. What the hell? What was that? A, tak. Też było wcześniej, ale tego nie było. Chyba. Ej, dobra, muszę... Ty, sprawdzę kamery. Okej, jestem... Nie, no nie gadaj, że mi nawet przejście zabudowali. Ej. Ty! Coś tam... Ja idę! Dobra. Na razie złapię go normalnie. Chodź, G G. Dobra. Chodź tu. Cho to chyba z YouTube Sonica Roblox. Tego Sonic. Ej. Czekajcie, ja tu może lepiej... Aj. Dobra, wezmę sobie tą drabinkę z itemów. Ty, co to? Kto stawia takie tabliczki? Dobra. Iś. Siś. Siś. Dobra. Udało się. Dobra. To chyba z YouTube Sonica Roblox. Tego Sonic. I tu jeszcze. Podglądam losowe osoby. Ej, what was that? Ej. Ty! Chodź tu! Ty, mam go, demon to jest jakiś! Wracaj! Ty. What? Ej. Mogę tu gdzieś pójść. Eee. Ja tam nie wchodzę. I to było dziwne. Dobra, szybko wracam do domu. Szybko wracam.
Jeszcze mówi, że to ja z YouTube'a, więc dobrze, subskrybujcie. Tak, subskrybujcie. To nic. Igi, ty wiesz, kto to jest? A dobra, dobra. To chyba długo zajmie. W sumie to czemu Maximo wyszedł? Sprawdzę, w co on gra. Teraz. A, Dusty Trip. No dobrze. No naprawdę metalu to nie, to nie, to nie. A. O, dalej, dalej, da, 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 dalej, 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 da. Ej, a co jeśli ten demon przemie... To... Ej, to jest ten demon! Dobra. Ty. On znikł? No nie gadaj. Ej. Ale coś pojawiło się nowego. Ej. Ej, ta, tej tabliczki tu nie było. Oj, chyba mnie zgubiłeś, haha. What was that? To ja duch. Ej! Dobra. Żarty się skończyły. Biorę go kardzik. Nie, motor, motor. Jak go tylko zobaczę, to ruszam w pościg. Jeszcze sekretnie biorę broń. What? Wait a minute. Czemu się nie chce?
Ty, czemu ja nie mogę wziąć? O, nareszcie. Dobra, upgrade'uję. Upgrade'uję sobie. No, Igi mnie porywał. Super. Ale ja się nie... Ty, on jest tam! Niech no ja tylko znów ci uciekłem. O nie, tym razem, ty demonie, niech no ja cię... O. Właśnie. Niech no ja cię tylko złapię. Kurczę. <laughs> Co jest z tym nie tak? Dobra. Dajemy! Dobra, dobra. Halo. Nie mogę wyjechać. Ej, dobra, on gdzieś musi być. Wait a minute. Haha. Ja pamiętam, że raz tak trolowałem kolegów, ale podobnie raczej. Na przykład, że stawiałem trumny czy szkielety, bo się wkurzyłem i chciałem ich strollować, tak. I to coś czuję, że może być to samo. Niech no ja go tylko złapię. Dobra. Tutaj na pewno go nie ma, więc wracam się. Wracam fast as I can. To jest dawno już. To już z dawna jest. Niech no ja go tylko... Oj, da... Ej! Ty, on ma premium na pewno, albo jakiegoś... Jest tu! Chodź tu, demonie! No. Ruszy się?